W tle konfliktów, bardzo poważnych wydarzeń wojennych mogą pojawić się też interesy mocarstw, które to na przykład mocarstwa mogą próbować przekonać kraje zachodnie, aby przestały angażować się w pomoc dla Ukrainy. Czy to w przypadku wojny za naszą wschodnią granicą realny scenariusz i jaką rolę odgrywają tu Chiny? Porozmawiamy o tym z ekspertem Ośrodka Studiów Wschodnich, autorem bloga Za Wielkim Murem, doktorem Michałem Boguszem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie dziś przebiega główna oś podziału światowych mocarstw? Czy jest to jeszcze dwudziestowieczna oś Rosja-USA, czy jest to już nowa oś Pekin-Waszyngton?
No, wydaje się, że to jednak odpowiedź jest dosyć jasna. Jest to linia przebiegająca między Stanami Zjednoczonymi a Chinami i ich sojusznikami, przede wszystkim Rosją, która jest najsilniejszym, najważniejszym sojusznikiem Pekinu, chociaż oczywiście mówimy tutaj o sojuszu de facto, nie de jure.
Jeżeli chodzi o ten sojusz, kto w nim, w tym sojuszu Rosji i Chin, jest wielkim bratem, powiedzmy sobie w ten sposób? Bo w jednym z pana tekstów przeczytałem, że z jednej strony podczas spotkania Xi Jinpinga i Władimira Putina, to Xi Jinping był, że tak powiem, stroną, która dominowała, zaś z drugiej strony Rosja nie zgodziła się na tak zwany plan pokojowy Pekinu.
To relacje między takimi państwami jak Chiny i Rosja, w którym jedno jest silniejsze, dominujące, ale jego przewaga jest względna, tak naprawdę jest zawsze skomplikowana. Ja zawsze pokazuję, że możemy znaleźć przykład na przykład Francji i Wielkiej Brytanii przed I wojną światową. Dwa państwa, które miały formalny sojusz, a mimo tego bardzo mocno rywalizowały ze sobą, miały sprzeczne interesy, zwłaszcza w koloniach, a mimo tego potem przystąpiły razem po jednej stronie do I wojny światowej. Mamy też przykład sojuszu brytyjsko-amerykańskiego w czasie II wojny światowej i zaraz po nim. No to jest jeden z silniejszych podobno sojuszy na świecie. Bardzo mocny związek, a mimo to te dwa państwa konkurowały ze sobą. Amerykanie tak naprawdę doprowadzili do demontażu, czy pomogli w demontażu brytyjskiego imperium kolonialnego, więc ja bym zawsze jakby prosił, żeby zwrócić uwagę, że sojusz nie oznacza, że dwie strony muszą się ze wszystkim zgadzać. Nie muszą. Tak długo, jak jest to, co je łączy, jest najważniejsze i w strategicznym, dużym obrazie będą współdziałały, to tak długo będzie działał, to będzie skuteczny sojusz. No i tutaj mamy podobnie między Rosją a Chinami. Rosja jest coraz słabszym partnerem, staje się coraz bardziej młodszym bratem, ale nie zmienia to faktu, że to czasami ogon merda psem.
I tutaj bardzo dobrym przykładem też jest, który myślę też jest mocno studiowany na Kremlu przez Putina, są relacje północno-koreańsko-chińskie, gdzie Korea Północna jest o wiele słabszym partnerem dla Pekinu. Jeżeli powiemy, że gospodarka Rosji jest, nie wiem, tam 8 czy 10 razy mniejsza od chińskiej, no to północno-koreańska jest 30 razy mniejsza, jeżeli nie więcej. A mimo to rodzina Kimów potrafiła zachować bardzo dużą autonomię na przestrzeni lat. Najnowszy Kim Jong-un zaczął swoje rządy od zlikwidowania najbardziej prochińskich elementów reżimu, właśnie po to, żeby zamanifestować swoją autonomię i zdolność działania. Jest takie stare powiedzenie w stosunkach międzynarodowych, że im bardziej jest zażarta rywalizacja między supermocarstwami, tym większe wpływy na supermocarstwa mają mniejsi gracze, ponieważ te duże supermocarstwa muszą zabiegać o ich poparcie. I tutaj mamy taką sytuację między Rosją i Chinami. Mimo że Rosja staje się coraz słabszym partnerem, to mimo wszystko Chiny uważające, że Rosja jest niezbędnym partnerem w rywalizacji ze Stanami Zjednoczonymi, czy szerzej z Zachodem, będzie zrobiła wszystko, żeby uratować Rosję, a to daje Putinowi bardzo duże pole do autonomii i pokazywania Pekinowi, że nie musi się na wszystko godzić.
Mówiąc o tym współzawodnictwie i o tej osi podziału między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, wspominał pan w jednym ze swoich artykułów, napisał pan, że Pekinowi na rękę jest zaangażowanie USA we wsparcie Ukrainy, bo osłabia to uwagę i zasoby Ameryki, jeżeli chodzi o Indochiny. Czy to oznacza, że amerykańskie elity w pewnym momencie mogą stwierdzić, że to właśnie tam, w Indochinach, trzeba postawić większy akcent, bardziej się zaangażować i na przykład, mówiąc kolokwialnie, odpuszczą sobie Ukrainę?
Takie niebezpieczeństwo niestety istnieje. No, mamy takie głosy pojawiające się może nie z mainstreamu republikanów, ale przynajmniej, ale już gdzieś w okolicach obozu Trumpa tego głosy się pojawiają. Całe szczęście wydaje się, że jednak w mainstreamie istnieje świadomość połączenia, ewidentnego połączenia tych dwóch teatrów działań Dalekiego Wschodu i Europy, że Rosja i Chiny współdziałają, może nawet lepszym słowem byłoby koordynują, tak? Mogą koordynować swoje działania i każde działanie Rosji, które zaangażuje siły, czy będzie mogło być wykorzystane przez Pekin na swoją korzyść do odciągnięcia uwagi, będzie wykorzystane przez Pekin, ale to też w drugą stronę. Im bardziej Amerykanie się zaangażują na Pacyfiku, tym Rosja będzie mogła działać odważniej w Europie, na zachodnim odcinku frontu z ich punktu widzenia, tych dwóch państw współpracujących. No i w tym wypadku może dojść do takiej sytuacji, że Amerykanie zaangażują się na Pacyfiku, w Azji Wschodniej, a stracą Europę. I
Rozumiem. Natomiast jeżeli chodzi o zaangażowanie Chin w cały ten temat, czy to nie jest tak, że Zachód powoli zaczyna być, literalnie mówiąc, zmęczony wojną w Ukrainie i pojawiają się Chiny, które gdzieś zakulisowo zaczynają przekonywać, że może lepiej odpuścić temat? Czy taka w ogóle sytuacja jest możliwa? Czy o takich rzeczach możemy mówić? Był Macron w Pekinie, wcześniej był Olaf Scholz. O takich możliwościach można rozmawiać?
Ja myślę, że jeżeli Zachód, to znaczy niektóre państwa zachodniej Europy poczują się zmęczone i będą chciały odpuścić, to nie będą szukały pretekstu w Pekinie. Po prostu same go sobie znajdą. Oczywiście, jeżeli Pekin im podłoży coś, no to wykorzystają, ale myślę, że Pekin nie może tutaj być sprawczy. To nie jest tak, że Pekin będzie zdolny jakby wywrzeć na tę zmianę polityki. To musiałoby wypłynąć z elit tych państw, być podjętą decyzją po prostu strategiczną tam, ewentualnie wtedy można wykorzystać do tego Pekin, ale nie w drugą stronę. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, no pytanie jest, co Pekin chce osiągnąć. Mnie się wydaje, moim zdaniem w tej chwili, po pierwsze Pekin oczywiście nie jest w żaden sposób zainteresowany pokojem tu i teraz. Kupuje czas sobie, stąd są te pseudoplany pokojowe, które tylko pozorują pewnego ruchy, ale dają mu przestrzeń do aktywności dyplomatycznej. Ten cały korowód kolorowy, który pojechał teraz w ostatnich tygodniach do Pekinu, właśnie jest efektem tego, że Pekin umiejętnie otworzył gambit dyplomatyczny. Równocześnie też jest jemu potrzebny do rozmów z Rosjanami. Wiadomo, że Putin coraz bardziej naciska, ma coraz trudniejszą sytuację. Nawet jeżeli nie jest to sytuacja tu i teraz trudna, Rosjanie zdają sobie sprawę, że no pieniądze, które zgromadzili w zeszłym roku na boomie węglowodorowym, się prędzej czy później skończą. Gospodarka już zaczyna być coraz bardziej dociskana przez sankcje. To nie jest tak, że sankcje nie działają, one działają, tylko powoli tak naprawdę większość z nich zaczęła wchodzić dopiero na początku tego roku. Więc tak naprawdę większość z nich jest w pełni, działa dopiero od paru miesięcy. Więc on coraz bardziej naciska na Pekin, na to, że chciałby dostać więcej pomocy. A Pekin może mu powiedzieć, no nie możemy, bo widzisz, teraz prowadzimy tą skomplikowaną grę dyplomatyczną, przecież zabiegamy o pokój, to jak możemy ci teraz pomagać? Więc ja myślę, że to jest, to zawsze jest, to nigdy nie jest jednowymiarowa gra, tak? To jest zawsze gra, w którym jedno posunięcie, jedna polityka jest wycelowana równocześnie na kilka kierunków. No i tutaj Pekin umiejętnie próbuje rozgrywać i Zachód, zwłaszcza zachodnią Europę, no bo co do Stanów Zjednoczonych nie mają złudzeń. Umiejętnie próbuje rozgrywać i Rosję, żeby trzymać ją blisko, ale jednak na dystans. Ale moim zdaniem też jest bardzo ważny tutaj akcent położony na globalne południe. Globalne południe, które jest dla Pekinu bardzo ważnym graczem, bo tam się rozgrywa wielka gra o to, kto czyje standardy zaakceptuje, zaadoptuje globalne południe. I kiedy mówię standardy, to mam na myśli bardzo szerokie pojęcie. Od tego, jaka jest wtyczka do kontaktu, jakie jest napięcie prądzie, jakie są standardy urządzeń technicznych, po rozwiązania prawne dotyczące prawa gospodarczego, rozwiązań prawnych, przetargów, po także model polityczny, model relacji państwo-obywatel, stosunków międzynarodowych i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo poważna gra, ponieważ ten, kto będzie w stanie zdobyć globalne południe, przeciągnąć się na swoją stronę, to zdobędzie przewagę w rywalizacji wielkich mocarstw.
A jeśli chodzi o sferę taką trochę bliższą nam geograficznie, jakiś czas temu był ambasador Białorusi Paweł Łatuszka. Mówił na antenie Polskiego Radia Białystok, że bojąc się zamknięcia towarowych przejść granicznych między Polską a Białorusią, Chiny mogły wpłynąć na Łukaszenkę, aby ten uwolnił Angelikę Borys. To możliwa sytuacja, że faktycznie Chiny mogły wpłynąć na decyzję Łukaszenki?
Znaczy potencjalny wpływ Pekinu na Łukaszenkę jest. Czy był w tej sytuacji? Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Ja bym jednak przestrzegał przed przecenianiem wartości tego połączenia kolejowego dla Pekinu. To jest agregowany średni miesięczny przepływ towarów w szczytowym okresie, w czasie pandemii, kiedy naprawdę tam pociągi stały w kolejkach i po prostu ta trasa była już zatkana do maksimum swoich możliwości, to tamtędy przepływało 6 promili, czyli 0,6% chińskiego handlu zagranicznego.
Czyli z perspektywy mrówki mówimy o słoniu.
Więc tak, to jest ważne z powodów prestiżowych, to jest ważne dla niektórych sektorów chińskiej gospodarki i wtedy jeszcze było ważne dla niektórych sektorów zachodnioeuropejskiej gospodarki, zwłaszcza niemieckiego przemysłu motoryzacyjnego. Ale to się skończyło w wyniku wojny, bo po prostu Niemcy przestali wozić tamtędy samochody czy części samochodowe ze względów ubezpieczeniowych i po prostu obawy o bezpieczeństwo. No i ten handel spadł, on wyraźnie spadł, teraz jest tego jeszcze mniej. W najlepszych pojedynczych miesiącach to mogło się ocierać o 1%, ale tak jak mówię, to jest z kolei mniej niż fluktuacja chińskiego handlu zagranicznego w skali miesiąca, więc pomiędzy poszczególnymi miesiącami, więc nie, to nie jest aż tak ważne, żeby Pekin musiał wpływać na Łukaszenkę z tego powodu, chociaż oczywiście jest to ważne, ale przede wszystkim z prestiżowego powodu, ale mi się wydaje, że to mało prawdopodobne, chociaż nie wykluczam tego na 100%.
Wracając jeszcze na koniec do wojny w Ukrainie, czy możliwy byłby w ogóle taki scenariusz, w którym Xi Jinping dzwoni do Putina i mówi: kończ waść, wystarczy tej wojny? Czy nie? Czy interesy Chin jednak idą w innym kierunku i ta wojna jest po prostu na rękę i takiego telefonu nie będzie?
Jeżeli Putin zacznie wyraźnie przegrywać, Rosjanie zaczną przegrywać na polu walki, Ukraińcy zaczną odzyskiwać teren, a Rosji będzie groziła destabilizacja wewnętrzna, to wtedy Chińczycy zasugerują, bo nie mogą wpłynąć bezpośrednio. To nie jest jeszcze ten typ relacji, żeby mogli po prostu podyktować coś Moskwie. Ale wtedy na pewno będą wpływali na Putina, powiedzieli, że czas się wycofać, odpisać niektóre rzeczy na straty, próbowałeś, nie udało się, ale ważniejsze jest zachowanie władzy. Ponieważ z punktu widzenia Pekinu, owszem, ta operacja specjalna w cudzysłowie, którą Rosjanie prowadzą na Ukrainie, jest ważna i oni chcieliby, żeby Rosjanie odnieśli w niej sukces, bo widzą w nim strategiczny interes dla siebie, potencjalny zysk, rozbicie Zachodu, utrzymanie możliwości przez Rosję wywierania presji na Zachód Europy i tak dalej, ale najważniejszym z tego punktu widzenia jest przetrwanie przyjaznego, prochińskiego, autorytarnego i antyzachodniego reżimu w Rosji. I w momencie, kiedy to byłoby zagrożone, to Chińczycy staraliby się namówić Putina do wycofania się, żeby uratować jego przed nim samym.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję za zaproszenie.
A gościem Polskiego Radia Białystok był ekspert Ośrodka Studiów Wschodnich, autor bloga Za Wielkim Murem, dr Michał Bogusz.